Najgorszy czas w życiu studenta, czyli sesja egzaminacyjna. Możliwe, że trafiłeś na ten filmik, bo przeraża Cię ilość egzaminów wpisanych w Twoim kalendarzu. Nie martw się, całkowicie rozumiem ten strach. Mam już niejedną sesję za sobą i niestety jeszcze kilka przed sobą. Chciałbym się dzisiaj z Tobą podzielić moim sposobem na sesję i zdawanie egzaminów. Filmik ten będzie podzielony na trzy części. W pierwszej powiem o przygotowaniu materiałów do nauki, w drugiej o sposobach i technikach nauki, a w trzeciej o tym, jak efektywnie robić powtórki w oparciu o tłumaczone w moim innym filmiku Spaced Repetition, ale też o tak zwaną metodę boksera. A jeśli ten filmik będzie dla Ciebie użyteczny i interesują Cię sposoby na efektywną naukę i zarządzanie czasem, to zapraszam Cię do subskrypcji. No ale dobra, zaczynamy. Oczywiste jest to, że przed przystąpieniem do nauki musimy wiedzieć, czego w ogóle powinniśmy się uczyć. Pewnie już wiesz, że na studiach nie zawsze mamy tak konkretnie określony obowiązujący materiał jak w szkole średniej. Zatem po pierwsze sprawdź sylabus, w którym będą spisane tematy oraz literatura obowiązująca na danym przedmiocie. Po drugie, spisz sobie, jakie tematy omawialiście na zajęciach. Przyda się to przy planowaniu nauki. Oraz ściągnij wszystkie prezentacje lub notatki z zajęć. Po trzecie, jeśli chodzi o wybór, z czego dokładnie mamy się uczyć, to najlepiej by było skorzystać z własnych notatek lub ze źródeł np. Prezentacji, z których uczyliśmy się bieżąco na zajęcia. Jeśli oczywiście w ogóle uczyliśmy się na bieżąco. Mówię o tym dlatego, że istnieje zjawisko neurologiczne jak torowanie śladów pamięciowych. W skrócie polega ono na tym, że jeśli już wcześniej zapoznaliśmy się z daną informacją w określonej formie, np. z prezentacją profesora, to przy ponownym zetknięciu się z tą informacją pod tą samą postacią, czyli też ucząc się jeszcze raz tej samej prezentacji, będziemy szybciej i z mniejszym wysiłkiem uczyć się tych informacji, niż byśmy skorzystali z innego źródła, czyli na przykład z książki zamiast tej prezentacji. Czyli jeśli wcześniej uczyliśmy się z notatek, to przed egzaminem znowu uczymy się z tych samych notatek, a jeśli uczyliśmy się wcześniej z prezentacji, to przed egzaminem uczmy się też z tej samej prezentacji. Wyjątkiem od tego przykładu byłaby sytuacja, jeśli źródło, z którego wcześniej się uczyliśmy, jest po prostu beznadziejne, mało rzetelne lub pisane w sposób za bardzo skomplikowany i trudny do zrozumienia. Wtedy rzeczywiście nie uczyłbym się z tej prezentacji, tylko sięgnął po tą książkę lub internet. Czwartą radą, jeśli chodzi o przygotowanie materiałów, a zarazem najważniejszą, jest wspomniana w moim innym filmiku zasada Pareta. Nie wchodząc już w jej szczegóły, to w tym przypadku polega ono na tym, żeby dowiedzieć się, z czego profesor lubi układać pytania, które tematy uważa za najważniejsze i najczęściej o nie pyta. Jeśli dowiemy się, które rozdziały prezentacji stanowią najczęstsze źródło bazy pytań na egzaminie, to zaczynając naukę od nich, znacznie zwiększymy naszą szansę na sukces i zdanie egzaminu. No ale jak dowiedzieć się, które tematy są najważniejsze? Po prostu pytajmy naszych starszych kolegów i koleżanek z roku wyżej. W myśl pomocy studenckiej na pewno dadzą nam przydatne rady. A po drugie, sprawdźmy pytania z zeszłych lat. Często one krążą wśród studentów. Jest to najbardziej rzetelne źródło informacji, jakie zadania mogą pojawić się na naszym egzaminie.
Tylko żeby było jasne, nie chodzi mi o to, żeby wkuwać bezmyślnie pytania, ale często prowadzący pytają o te same zagadnienia, tylko w trochę inny sposób. Zadania z zeszłych lat będą dla nas idealnym przewodnikiem, na co zwracać uwagę podczas nauki. Dodatkowo samo przerabianie pytań jest nauką samą w sobie. Dlatego przerabiając bazy pytań z wcześniejszych lat, upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu. A jeśli będziemy mieć trochę szczęścia, to może kilka niezmienionych pytań ponownie pojawi się na naszym egzaminie. Moim zdaniem jest to najważniejszy element w tym całym filmiku, jeśli chodzi o zdawanie egzaminów. Skupmy się teraz, jakich technik nauki warto używać, aby uczyć się do egzaminów. I tak, jeśli jesteś moim subskrybentem, to znowu będę mówił o nauce aktywnej, ale nie tylko, więc upewniłem się, że dla Ciebie też w tym segmencie będzie coś nowego. Jeśli chcemy uczyć się skutecznie i długotrwale, musimy skorzystać z technik nauki aktywnej. W największym skrócie nauka aktywna to testowanie się z informacji, które chcemy zapamiętać. Badania dowodzą, że lepiej zapamiętujemy, jeśli odtwarzamy w pamięci informacje, niż gdy je po prostu czytamy. A takim odtwarzaniem z pamięci jest właśnie testowanie się. Dlatego przykładami nauki aktywnej, których sam używam, są po pierwsze fiszki, po drugie technika Feynmana, a po trzecie wcześniej wspominane przerabianie pytań z wcześniejszych lat. A w przypadku przedmiotów ścisłych, matematycznych to rozwiązywanie zadań obliczeniowych. Fiszki są świetnym sposobem na zapamiętywanie faktów, czyli elementów, które po prostu musimy zapamiętać. Na przykład nazwy leków, definicje kluczowych pojęć, wzory, daty, nazwiska, tabelki i wypunktowane listy informacji. Rozwiązywanie fiszek i odpowiadanie na ich pytania na głos to testowanie siebie, a zatem efektywna nauka aktywna. Możemy używać papierowych fiszek lub, tak jak ja na przykład wolę, postać elektroniczną. Na przykład używając strony Quizlet czy mojej ulubionej aplikacji Anki. Technika Feynmana natomiast świetnie sprawdza się do zapamiętywania konceptów. Przykładami mogą być mechanizmy działania leków, patogeneza chorób, sposoby działania systemów, nauka praw fizycznych itd. Technika Feynmana polega na tym, aby po jednokrotnym przeczytaniu tekstu opisującego dany koncept zamknąć książkę i nie patrząc w nią, postarać się z pamięci opowiedzieć i wytłumaczyć fragment, który chcemy zapamiętać. A gdy się zatniemy na czymś, to wrócić do tekstu źródłowego i spróbować ponownie na głos wytłumaczyć go aż do skutku. Dzięki temu testujemy się i jednocześnie sprawdzamy nasze zrozumienie. Jeśli będziemy potrafili na głos wytłumaczyć coś, co chcemy zapamiętać, to będziemy również potrafili to opisać słownie na egzaminie. Technikę Feynmana opisałem bardziej szczegółowo w moim filmiku 3 sposoby, jak dobrze się uczyć, więc po tym filmiku, jeśli będziesz mieć czas, to zachęcam Cię do jego obejrzenia. Po drugie, jeśli chodzi o techniki nauki, oszczędzajmy czas, redukując ilość nauki pasywnej. Im mniej czasu spędzimy na pasywną naukę, a więcej na testowanie się, tym lepiej nauczymy się przedmiotu i zaoszczędzimy nasz czas.
Nauka pasywna jest nieefektywna w stosunku do czasu, jaki nam zabiera. Dlatego jeśli to tylko możliwe, starajmy się z niej rezygnować. Przykładami nauki pasywnej są wielokrotne czytanie tekstu bez przepytywania się, podkreślanie najważniejszych informacji w podręczniku i robienie notatki polegającej na przepisywaniu słowo w słowo z podręcznika lub prezentacji. Te sposoby to właśnie nauka pasywna. Nie wymagają one od nas dużego wysiłku kognitywnego, dlatego też nie promują tworzenia się długotrwałej pamięci, zatem nie będą one dla nas za bardzo przydatne do opanowania materiału na egzamin. Trzecim elementem nauki to uporządkowanie wiedzy. Często materiału do nauki jest tak dużo, że bardzo łatwo pogubić się w tych licznych, drobnych faktach do zapamiętania. Jeśli przedmiot zawiera bardzo dużo szczegółów i podtematów, łatwo zgubić szerszą perspektywę przedmiotu, przez co tracimy jego zrozumienie i nauka staje się wkuwaniem na pamięć losowych faktów. Co potem może skutkować tym, że na egzaminie nie będziemy potrafili w elastyczny sposób posługiwać się tym, co zapamiętaliśmy. Sposobem na ten problem może być tworzenie map myśli. Jeśli cały przedmiot rozbijemy na podtematy, rozdziały, najważniejsze elementy i ujmiemy je w prostą i przejrzystą mapę myśli, to ucząc się kolejnych szczegółów tematów, będziemy wiedzieć, gdzie dany fakt znajduje się na naszej mapie myśli. W ten sposób mapy myśli pozwalają na organizację, uporządkowanie informacji w taki sposób, aby łatwiej było nam je zapamiętać i zrozumieć. Taka graficzna notatka znacznie zwiększy naszą zdolność do odtwarzania informacji i ich swobodne wykorzystywanie w zadaniach na egzaminie. Ucząc się kolejnych tematów danego przedmiotu i uzupełniając mapę myśli, będziemy tworzyli swoiste rusztowanie naszej wiedzy, dzięki któremu nie będziemy czuli się przytłoczeni ilością nowych informacji. Już niedługo prześlę na mój kanał filmik, w którym wyjaśniam, jak tworzyć przejrzyste i efektywne mapy myśli. Dlatego zachęcam Cię do śledzenia tego kanału lub sprawdzenia, czy już nie ma tego filmiku na tym kanale. Jako że egzaminy mogą wymagać od nas ogromnej ilości materiału z całego roku akademickiego, musimy przenieść to, czego się uczymy, do pamięci długotrwałej. Do tego potrzebujemy po pierwsze nauki aktywnej, a po drugie robienia powtórek materiału. Aby robić je efektywnie, skorzystamy z dwóch metod. Pierwszą jest metoda mistrza boksu z książki Radosława Kotarskiego Włam się do mózgu. Nawiązuje ona do tego, w jaki sposób trenował słynny pięściarz Mohamed Ali. Zamiast trenować w prostolinijnych blokach, czyli najpierw kilka godzin prawy sierpowy, następnie cios prosty, a następnie blokowanie i garda, zamiast tego mistrz boksu przeplatał te wszystkie ćwiczenia ze sobą. Nie ćwiczył po kolei, jak to było w standardzie, czyli nie szlifował do perfekcji jednego ruchu, zanim przeszedł do następnego. Ale jak mówił jego trener, zawsze pracował nad tym, co uważał za słuszne, na podstawie własnej kondycji, poprzednich walk i tego, co trzeba przećwiczyć przed przyszłymi walkami. I możliwe, że ta różnorodność i mieszanie ćwiczeń było jednym z powodów, dlaczego został mistrzem świata.
Podobną strategię możemy przełożyć na nasze robienie powtórek i naukę. Powtórki materiału są efektywniejsze, jeśli charakteryzuje je zróżnicowanie, a standardowe powtarzanie tematów po kolei może nie być wcale optymalne. Szczególnie jeśli chodzi o powtórki, to nie powtarzajmy najpierw tematu numer 1, potem tematu numer 2, potem 3, potem 4. Lepiej wymieszać kolejność powtarzania, szczególnie uwzględniając, które tematy są dla nas trudniejsze, a które łatwiejsze, zaczynając oczywiście od tych trudniejszych. Oczywiście czasami musimy najpierw nauczyć się tematu numer 1, żeby móc zrozumieć temat numer 2. Dlatego prostolinijna nauka po kolei nie jest zwykle zła. Jednakże robienie powtórek już takie być nie musi. W ten sposób takie powtarzanie materiału jest trudniejsze i wymaga od nas większego wysiłku. Ale właśnie dlatego, że musimy mocniej wytężyć nasz umysł, żeby odtworzyć informacje w tej niestandardowej kolejności, nabywamy umiejętność płynnego posługiwania się wiedzą. I to, czego się uczymy, po prostu lepiej zapamiętamy. Dodatkowo na egzaminie pytania nie są ułożone po kolei tematami, a mogą pojawić się też pytania przekrojowe, które łączą wiedzę z różnych elementów naraz. I robiąc w ten sposób powtórki, będziemy już dobrze przygotowani do odpowiedzi na tego typu zadania. Druga metoda to Spaced Repetition, czyli rozłożenie naszych powtórek w czasie. Opiera się ona o krzywą zapominania Ebbinghausa i dowodzi, że jeśli powtórki materiału będą coraz bardziej oddalone od siebie w czasie, to powtarzany materiał tak silnie się w nas zakorzeni, że już na pewno go zapamiętamy długotrwale. Na przykład pierwsza powtórka po jednym dniu, kolejna po 3 dniach, a kolejna dopiero za tydzień. Dlatego zamiast ustalić sobie, że dany materiał będziemy powtarzać co trzeci dzień, lepiej zaplanować je w coraz dłuższych odstępach. W ten sposób będziemy efektywnie przerywać krzywą zapominania i materiał, którego się uczymy, pozostanie w naszych głowach do egzaminu, a nawet dłużej. W dodatku takie planowanie nauki zmniejszy ilość powtórek, które będziemy musieli zrobić. Dlatego ta metoda dowodzi, że ważniejszy jest czas, w którym robimy powtórki, a nie tylko sama ilość powtórek. Jeżeli nie mamy już tyle czasu, żeby rozplanować naszą naukę w czasie, to na szczęście efekt Spaced Repetition działa też w mniejszej skali dnia. Zamiast uczyć się na przykład jednego dnia z rana 3 godziny pod rząd, lepiej rozbić ten czas na 3 jednogodzinne sesje z przerwami między nimi. Czyli godzinę rano, godzinę po południu i godzinę pod wieczór. Może nie będzie to na tyle efektywne, co rozłożenie powtórek na kilka dni, ale jest zdecydowanie lepsze niż tradycyjna wielogodzinna sesja zakuwania. Wiem, że studia to nie cały świat i czasem trudno znaleźć czas na ułożenie, a przede wszystkim trzymanie się planu nauki w myśl Spaced Repetition czy metody Boxera.
Oczywiście wtedy trzeba zakuwać i choć jest to bardzo nieefektywny sposób nauki, mobilizujący wyłącznie pamięć krótkotrwałą, no to trzeba się do niego uciec. Sam wielokrotnie muszę tak robić. Jednakże dobre rozplanowanie nauki powoduje, że nie musimy spędzać wiele godzin codziennie na nauce. Wręcz przeciwnie. Znacznie mniej mozolna będzie nauka po godzinie przez 10 dni niż później 10 godzin w jednym dniu. Jednocześnie będziemy mniej zmęczeni takim systemem nauki oraz będziemy czerpać korzyści z mechanizmu Spaced Repetition. Więc nauka w ten sposób jest jednocześnie efektywniejsza, jak i mniej uciążliwa. To była spora dawka informacji i szczerze nie wiem, czy udało mi się wytłumaczyć ją w taki sposób, jakbym chciał. Zrobiłem ten filmik, bo sam chciałbym na pierwszym roku studiów mieć taką wiedzę, jak mam teraz i taką taktykę do podchodzenia do egzaminu jak teraz. Więc mam nadzieję, że Cię za bardzo nie zanudziłem i któreś z tych informacji będą dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, to byłbym Ci wdzięczny za ocenę filmiku i może komentarz. Trzymaj się i powodzenia w sesji.